Ale pospane. Co to? Aha, no tak, przecież dzisiaj jest Q and A i z samego rana mamy już pierwsze pytanie. Czy słyszałeś kiedyś o świadomych snach i czy próbowałeś praktykować? Co sądzisz w ogóle na ten temat? Sytuacja ze snami wygląda u mnie tak. Co nocy przez całe życie mam tak bujne i czasem tak męczące sny, że wolałbym czasem, żeby mi się nic nie śniło. Dzisiaj dla przykładu miałem sen o tym, że Bogusław Linda oddał swoją komórkę jajową swoim osiemdziesięcioletnim znajomym po to, żeby mogli mieć dziecko, żeby się odmłodzić. Kiedyś nawet czytałem książkę na ten temat, jak wywoływać to na życzenie. Praktykowałem to przez kilka tygodni w Tajlandii i nawet udawało mi się kilka razy właśnie na życzenie obudzić we własnym śnie. Może powinienem do tego wrócić, skoro mam tyle tych snów, to chociaż zrobię z tego jakiś użytek, nie? Ło, byle nie lewą nogą. Kawy, kawy, kawy dajcie, a jak umrę pochowajcie. Op, kolejne pytanie. Z czego teraz żyjesz, jeśli w ogóle nie pracujesz? Jak wygląda twój cash flow? No i to jest piękno przychodu pasywnego. Ja nie muszę chodzić na etat i poświęcać pół swojego życia na to, żeby siedzieć za biurkiem, żeby zarabiać pieniądze. Wystarczy ruszyć swoją szarą masą i wymyślić sposób, jak zrobić to tak, żeby mieć odpowiednią ilość wolności i odpowiednią ilość pieniędzy do tego, żeby tą wolność utrzymać. Tak jak wspominałem nieraz, ja nagrywam produkty treningowe, w których pokazuję ludziom, jak wrócić do formy albo jak naprawić swoje bolączki i dysfunkcje. To jest model biznesowy, który sobie wymyśliłem i u mnie sprawdza się on znakomicie. Ja wiem, że wasze otoczenie próbuje was wtłoczyć w foremkę na zasadzie, że jedyna słuszna droga to jest skończ studia, zatrudnij się na etacie, weź kredyt i do piachu. Nie musi tak być, możecie żyć jak chcecie, wystarczy tylko troszeczkę pomyślunku. Ależ te szpetne krety potrafią trawnik zepsuć. Wszędzie te kopce. Jedyny plus jest taki, że można sobie przyjemność z rana zrobić i wsadzić w to stopę. No proszę, Krecik też chyba chce o coś zapytać. Czy pracowałeś kiedyś na etacie? Jaka była najgorsza robota, w której pracowałeś? Jasne, że pracowałem i to nie raz w gastronomii, w tematach biurowych, nawet w jakichś śmieciowych etatach na zasadzie sklejania jakichś główien w kanciapie, ale nigdy nie wytrzymałem dłużej niż trzy miesiące, bo zawsze czułem, że ze mnie to duszę wysysa po prostu. Dlatego ja jak byłem młodszy, zawsze wolałem pojechać sobie na dwa miesiące do Norwy albo do Amsterdamu, zarobić pieniądze, żeby później je mieć na cały rok, żeby nie musieć pracować non-stop, a po prostu sobie ewentualnie dorabiać. Najgorsza robota to jak miałem osiemnaście lat i właśnie pojechałem na wakacje, żeby zarobić coś do Anglii, do Oksfordu. Jedyna robota, którą znalazłem, to było chodzenie w przebraniu Batmana w centrum Oksfordu i rozdawanie ulotek. I najgorsze było w tym wszystkim to, że ten kostium był zrobiony z nieprzepuszczalnego poliestru i mój poprzednik, obleśny grubas, po prostu tak się w niego syto spocił, że walił ten kostium od pierwszego dnia, jak musiałem go <laughs> zakładać. Po prostu no syf na maksa. No ale cóż, jak już tam przyjechałem i płacili mi w funtach, to musiałem zagrać zęby i zapierdalać. Swoją drogą, jeśli już o zapierdalaniu mowa, to dopijam kawę i jadę do biura. Ech, w końcu wiosna. Ale mam wygniecione spodnie. Je tam. Spodnie nie wyprasowałem, ale szybę to bym mógł umyć. Płyn do spryskiwaczy powinien załatwić sprawę. Założę się, że znów pół butelki wyleję obok. Kurczę! Dają te czerwone dzióbki, które nigdy nie działają. Na bank robią to specjalnie, żeby szybciej płyn wytracić i żebym musiał kupić nowy. Co? Co ty? Ci przeklęte kuny znów wyżarły mi dziurę. A chwileczkę, coś tutaj widzę. A, kolejne pytanie. Jakie jest twoje marzenie? Słuchajcie, ja powiem wam tak, ja nie mam marzeń, ja mam plany. I plan na ten rok to jest wyprowadzić się w ciepłe kraje na jesień, tak? Na dłużej. I wymyśliliśmy sobie, że Andaluzja, Hiszpania jest na tyle fajnym miejscem, że chcielibyśmy tam z Martą po prostu najzwyczajniej w świecie pomieszkać. Między innymi zacz... Łopa! Niebezpieczna sytuacja na drodze. Nie nagrywajcie vlogów, jak jedziecie. <laughs> Między innymi zacząłem też wyprzedawać swój sprzęt, który mi zalega na półkach, po to, żeby mieć mniej mandżuru w trakcie wyprowadzki. Pojedziemy wysłać jedną paczuszkę. Gościu, który ogarnął InPosta, powinien Nobla dostać. Teraz wysyłanie paczki to czysta przyjemność. Hop, następne pytanie. Mam pytanie odnośnie medytacji. Ciężko mi cokolwiek się dowiedzieć na ten temat, a chodzi mi o trudności w medytacji, dysocjację z tym związaną i dużo negatywnych myśli, z którymi ciężko sobie poradzić. Czy jest jakiś sposób na to? Jeśli chodzi o medytację, to nie jesteś osamotniony <laughs> z tym pytaniem, mi się wydaje. Jest to pierwszy etap, kiedy zasiadamy medytować. Słuchajcie, medytacja działa jak sprzątaczka dla naszego świata emocjonalnego i myślowego. Wyczyszcza wszystko, co jest nam niepotrzebne, zostawiając tylko te najpotrzebniejsze rzeczy. Jeśli my nie damy wykonać tej roboty w trakcie medytacji, no to niestety, ale będziemy zawaleni tym takim mentalnym gównem, które nam będzie przeszkadzało w naszym życiu. Nie jest to przyjemne, ale musisz mi uwierzyć, że jest to konieczne.
Poza tym ludzie teraz są totalnie odłączeni od tego, co ma na nas działanie terapeutyczne, czyli od przyrody. Siedzimy w tych swoich smażalniach elektromagnetycznych, w biurach, w galeriach, ogólnie w betonowej dżungli, otoczeni hałasem, spalinami i smutnymi ludźmi. To wszystko się odkłada i potem jesteśmy poryci. I jak mamy chwilę dla siebie, na przykład w trakcie medytacji, to zaczyna to wszystko wyłazić. Ja się śmieję, że swoje biuro zrobiłem sobie w lesie, nad jeziorem. Trochę stromo, ale warto. Nawet jak mam zły dzień, to przychodzę tutaj, mam kawkę, nemene memsy i po jednej, dwóch godzinach przebywania w takim miejscu wszystko ze mnie spływa. Czuję się, jakbym zajarał jointa. Kolejne pytanie. No i jeden nemenemensik. Co doradzisz, żeby w jakiś sposób sobie dorobić dotyrki na etacie, żeby mieć jakiś fundusz na swoje cele? Tak, żeby znaleźć jakiś dodatkowy i sensowny szmal poza etatem na początek. Myślałem o programowaniu, ale nie mam o tym zielonego pojęcia, więc musiałbym się uczyć wszystkiego od podstaw. Wydaje mi się, że mam nienaganny głos i obserwuję trochę kanałów na YouTubie. Zauważyłem tendencję, że czasem słyszę te same głosy lektorów w różnych kanałach. Jeśli chodzi o samą pracę, wiem, gdzie szukać poradników w tym lub innym temacie, żeby zacząć. Natomiast gdzie szukać takich ofert pracy? W sensie jednorazowych zleceń na jakąś czynność typu lektor na jeden odcinek.
Streszczając to pytanie do jednego zdania. Jak zarobić łatwy hajs i się nie narobić? Jeśli to jest waszym celem, idźcie do rządu. Tam zarobicie w cholerę łatwego hajsu. Gorzej troszeczkę będzie z szacunkiem w społeczeństwie i z waszym sumieniem, no ale wasz cel zostanie osiągnięty. Słuchajcie, nie ma w życiu czegoś takiego jak łatwy hajs. Jest tylko dobry plan i bardzo, ale to bardzo dużo pracy. Słuchajcie, żeby mieć biuro w takim miejscu jak tutaj, ja musiałem poświęcić około pięć sześć lat ciężkiej orki od rana do nocy. Mówisz, żebyś się nauczył programowania, ale będziesz musiał zacząć od zera. No i to zacznij od zera, naucz się tego i zacznij zarabiać na tym pieniądze. Jeśli chodzi o sprawy lektorskie, czemu ktoś by miał ciebie zatrudnić, skoro ma do dyspozycji ludzi, którzy są profesjonalistami w tym temacie? No, na ładne oczy, na ładny głos? Sorry, <laughs> ale tak to nie działa. Słuchajcie, jeśli chcecie mieć dobrą pracę, zarabiać dobry hajs, mieć wolność i dyktować warunki w tym życiu, musicie się stać specjalistami w jednej lub w kilku dziedzinach. To wymaga, tak jak powiedziałem, czasu, pracy, systematyki, a prędzej czy później to się wydarzy. Zaczyna się robić już trochę zimno, więc zawijam się ze swojego... O kurwa! <laughs> O fuck! O fuck! O fuck. Kolejne pytanie.
Mając dwadzieścia lat chcę zostać trenerem personalnym. Co powinienem zrobić?
Widzę, że wiesz, komu zadajesz to pytanie. Ja jestem trenerem od, od wielu lat.
E, słuchaj, po pierwsze, masz dwadzieścia lat, całą karierę zawodową przed sobą, więc na twoim miejscu na początek zastanowiłbym się, czy trener personalny to jest na pewno ścieżka, w którą chcesz zainwestować swój czas. Dlaczego tak mówię? Czy zawód trenera jest zły? Nie, jest całkiem dobrze płatnym, całkiem spoko zawodem. Nie jest idealny. Niemniej jednak jest to dość mocno nasycony rynek. Trenerów w Polsce jest już, a będzie jeszcze więcej, zanim zdobędziesz odpowiednie kompetencje, żeby być na tym rynku konkurencyjnym. Ja Wam tutaj już wspominałem, że nadchodzi duży przeskok technologiczny z Web dwa zero na Web trzy zero. Będą metawersy, będą potrzebni ludzie, którzy potrafią się e, obsłużyć, potrafią obsłużyć tą nową technologię. E, V R, e, blockchain, te tematy są naprawdę bardzo, ale to bardzo przyszłościowe, bo jak na razie one jeszcze raczkują, więc masz dużo czasu, żeby się w ten temat wdrożyć, nauczyć, a później zacząć odcinać kupony. Jeśli jednak postanowiłeś, że trener personalny to jest coś, co na pewno chcesz robić, to na Twoim miejscu wyznaczyłbym cel. Czytać przynajmniej jedną książkę w tej dziedzinie miesięcznie, przynajmniej jedną godzinę dziennie oglądać materiałów wideo, chociażby na YouTubie. Trzecia sprawa. Po kilku miesiącach takiego wdrażania się i nauki zaproponuj swoim znajomym czy też rodzinie, że będziesz ich trenował za darmo. To będzie najlepsza szkoła trenera personalnego, jaką jesteś w stanie sobie wymyślić. Dodatkowo nie będziesz się spinał, bo ci ludzie nie będą ci jeszcze płacić pieniędzy, więc nie będą mieli nie wiadomo jakich oczekiwań i zobaczysz, że bardzo mocno ci to ułatwi cały start w tym e, zawodzie. Kurwa!
Cześć Alex, tu Auris. Mam pytanie, jaka jest twoja największa wada charakteru, jaką obecnie książkę czytasz i jaki jest twój ulubiony serial?
Moją największą wadą charakteru jest chyba to, że jestem dość odwetową osobą. Jeśli ktoś mi podpadnie, to zanim sprawiedliwości nie stanie się zadość, to ciężko mi jest przejść z tym do porządku dziennego. Jaka książka? Mózg zmienia się sam, gdyż właśnie przygotowuję nowy kurs o neuroplastyce, o którym za niedługo już usłyszycie. I czy mam swój ulubiony serial? Mogę wymienić trzy. Są to Przyjaciele, Californication i Breaking Bad. Nie uwierzycie, skąd wypadły kolejne dwa pytania. Z kosmetyczki.
Kto jest twoim ulubionym youtuberem i co sądzisz o D M T?
Moim ulubionym youtuberem jest Jesse Driftwood. Link do jego kanału oczywiście umieszczam w opisie. Jest to bardzo szczery i autentyczny gościu, właśnie to bije z jego materiałów, a dodatkowo jest świetnym e, twórcą internetowym. Co sądzisz o D M T? Sądzę, że jest mocne i nie do końca dla mnie. Kolejne pytanie.
Skąd czerpiesz inspirację? Czy jest ktoś lub coś, co cię inspiruje? Dlaczego dziewięć volt Nirvana?
Nie będę specjalnie odkrywczy, jeśli powiem, że inspiruję się innymi twórcami na YouTubie. Jest to platforma, na której spędzam zdecydowaną większość czasu, na, kiedy korzystam z internetu i po prostu jeśli wynajduję jakieś perełki, to później staram się je przekuć też na swoją twórczość. I drugie pytanie, dlaczego dziewięć volt Nirvana? Otóż to określenie usłyszałem w podcaście Joe Rogana, którego kiedyś namiętnie słuchałem i chodziło o to, że dziewięciowoltową baterią można tak stymulować swój mózg, że uczy się on turbo, turbo szybko, czegokolwiek tylko byśmy nie chcieli. Czyli oddziaływując tymi dwoma miliamperami, które ta bateria wytwarza, możemy po prostu zmieniać nasz mózg. No i po to powstał ten kanał, <laughs> żebym ja się mógł zmienić w pozytywny sposób, a także pomóc ludziom, którzy też chcą tego dokonać. A poza tym nazwa dziewięć volt Nirvana jakoś od razu e, mi się spodobała, więc stwierdziłem, czemu nie? Słuchajcie, mam dzisiaj imprezowy nastrój, dlatego też odpalę sobie browarka i zrobię zupę. Tak, wiem, Carlsberg to sikacz, no ale ja lubię. Dzisiaj w Biedronce była promocja na kalafiora, także stwierdziłem, że nie ma lepszej okazji do tego, żeby zrobić w końcu zupę kalafiorową. Dlatego za chwilkę się to stanie, a przy okazji będę odpowiadał na wasze pytanie. <laughs> Jezu. Jest i ono. Wspomniałeś w jednym z odcinków o twoim pobycie w klasztorze buddyjskim. Miło by było usłyszeć historię, jak tam trafiłeś, jak wyglądał twój dzień i tak dalej. Jakie pytanie, które sobie zadałeś lub usłyszałeś, miało największy wpływ na twój rozwój osobisty? To prawda, swego czasu trafiłem do klasztoru buddyjskiego w Tajlandii na tak zwaną vipassanę. Jest to pobyt, który jest tylko i wyłącznie nastawiony na medytację. Poszliśmy tam z moją ówczesną dziewczyną. Było to bardzo ciekawe doświadczenie, gdyż tak na dobrą sprawę cały dzień musieliśmy medytować albo siedząc w świątyni, albo łażąc wokół świątyni, ale w taki specjalny sposób, że krok za kroczkiem, z zamkniętymi oczami albo z lekko uchylonymi, skupiając się na każdym ruchu, na każdym oddechu, nie wkręcając się w swoje myśli. Wytrzymaliśmy tam w zasadzie troszkę przez nią tylko pięć dni, gdyż jedzenie nie było koszerne, nie było wegetariańskie, jakby można było się tego spodziewać. Dlatego moja dziewczyna stwierdziła, że nie będzie nic jadła. <laughs> Nie jadła tam nic przez pięć dni i po prostu po piątym dniu już była tak wycieńczona, że trzeba było stamtąd spieprzać. Było to bardzo ciekawe i ciężkie doświadczenie, gdyż nie pamiętam, żeby mnie tak wszystko bolało od tego siedzenia. Jeśli chodzi o drugą część, czyli pytanie, które sobie zadałem, które mnie doprowadziło do rozkminek, było takie, czy moje ciało i moje myśli to jestem ja. I od <laughs> tego momentu jakby naprawdę e, nieustająca rozkmina po dziś dzień trwa. Ale o tym będzie w kolejnych odcinkach, także kliknijcie guzik, subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście.
Nie wiem, czy wiecie, ale ta część kalafiora jest turbo smaczna. Jest to kaczan. Zawsze to sobie wycinam. Mm, mm, mm. Dobra, czas zajrzeć, co tam u mojej zupy. O! Kolejne pytanie.
Jesteś osobą, co ma w sobie ogromną ilość pozytywnej energii i potrafisz nią skutecznie zarażać.
Dzięki.
Podejrzewam, że nie zawsze tak było, no chyba że taki się urodziłeś, to mnie popraw. Więc kiedy u ciebie, że tak powiem, kliknęło?
Szczerze mówiąc, jest to chyba cecha mojego charakteru, gdyż przez całe życie lubiłem się wydurniać. Pamiętam to jak dziś, jak moja mama wróciła z wywiadówki i oznajmiła mi, że wychowawczyni powiedziała jej, że jestem klasowym błaznem. Pamiętam, że ton jej głosu po prostu wskazywał na to, że normalnie dowiedziała się, jakbym był niemalże trendowaty. Pamiętam, że nie do końca rozumiałem, dlaczego to jest źle. Nie dostałem żadnych jedynek, po prostu lubiłem się wydurniać w klasie. No i tyle. Kurde, zapomniałem, że tą zupę tyle czasu się gotuje, <laughs> już jest prawie dwudziesta trzecia. No ale jest, w końcu udało się. Ach, tego mi było trzeba. Jeśli nie widzieliście poprzedniego Q and A, to tutaj znajdziecie do niego bezpośredni link. Pozostawcie proszę lajka, także jakikolwiek komentarz dla algorytmów. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale.